Trzymaj mi. Trzymaj mi tu.
Jak zrobić mumię w kilka minut?
<laughs> Anda rączki widać.
Podręcznik z instrukcją.
Niżej.
Jazda! <laughs>
W roli głównej.
Małe utrudnienia. Kontynuujmy.
Moja asystentka.
O, o, dobra, dobra, teraz jest wyżej. Chyba kurtkę.
Jest.
Pięknie.
Ty, teraz co to będzie? Mumia. Mumia.
Tak powstanie Tutenchamon.
Tak? Ramzes.
Sfinks. Anda, jedziesz.
Panika.
Jak Robert Kubica. No, jedziesz!
Zachowany. A ja pięć złotych za oglądanie chcę.
A ja zarobię.
Zróbcie tu taką barierkę wstępu, pięć złotych wstęp. Bartek tam stoi i lachy daje. Faj, faj.
Weź na dół te ręce.
Mm.
Ja?
Monika. Nie rusza się już w ogóle.
Co mumia? Ej, a mój papier kupiłam go i to mogę z nim robić co chcę.
Rolka to stary papier najtańszy.
Ja nie jeszcze go kupiłam.
Ant obwija mi ręce.
Nieustraszeni.
Ale jaja. Teraz Ant zrobi zdjęcie mi tylko teraz wyja.
Sraj taśmo.
Coś na taśmie. O kurwa, tutaj rolnik.
Robimy zbliżenie trochę, żeby uchwycić szczegóły.
Szarego papieru. W zwolnionym tempie. Du, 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 du.
Ojej.
Oj.
Inni kamerzyści.
Paparazzi.
Witam. O, gdzie?
To jest moja miejscowa, ja tu pierwszy kręciłem.
Cześć. Mam.
Skargę! Nie mogę.
Anda, jedziesz.
A nie tak mocno. Pojebał?
Muszę zobaczyć całość.
Kręć żabę. Kręć żabę.
Zobaczmy, co tam się dzieje. Żaba.
Proszę.
Łeb. Łeb jest bardzo istotny.
O, czy ja muszę widzieć te debilu?
Nie, bo ci zaraz przerwę.
E, wtedy And było lepiej.
O kurde. To polega cała sztuka.
B.
Cepek. Jaka?
Andrzej głupa. Aj. Andrzej spierdalaj.
Nie bluźnij dzieci.
Andrzej kanicka.
Kanicka is forever.
Dobra, jest duszę.
Dobra.
Okej, teraz to przyklejcie na chrocha. Teraz zobaczmy dzieło And.
A i właśnie tak w pięć minut otrzymaliśmy mumię.
To jest California Beautiful Swimming. I to nasze dzieło, nie? Przybliżmy parę słów. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, generalnie jest mi cudownie. A co zrobisz, jeśli będzie chciał ci się kupę?
To ma...
Mam papier. Generalnie mogę znać papier. Cześć. Chodź dalej. Tak, oczywiście teraz zyskałam większą sławę.
Ja robiłam!
Zdjęcia kosztują dwa złote.
Nie, nie potrzebuję.
Dobra, koniec! The end, happy end.
Boże!